So we've got mom literally four meters away from me, along with two teeny weeny, maybe one and a half month old cubs.
Cztery metry od nas jest matka z parą maleńkich lwiątek. Mają może półtora miesiąca. Dziś jest jeden z pierwszych dni, kiedy uczą się wspinać na drzewa.
And today is one of the first days that they've been climbing the tree.
To żółtodzioby.
They're really new at this.
Znaleźliśmy dwa maleństwa z północnego stada.
She's saying to mom, how do I do this?
Pyta mamy, jak to zrobić. Nie tak miało być.
This was not part of the plan. Shame, man.
Pobierają jedną z pierwszych lekcji wspinaczki od swojej mamy, Murunji.
She's balancing now.
Samica łapie równowagę.
She's on, <laughs> she's on top of him.
Zjechała na niego.
Oh man. <laughs> He just fell out of the tree.
Maluch spadł z drzewa.
<laughs> And bailed out of the tree. Oh man. Oh. Man, this guy's, this guy's going.
To lwiątko dobrze sobie radzi.
Oh!